Kolejny odcinek magazynu Łączy Nas Futsal. Dziś będziemy rozmawiać o Ekstraklasie, ale też dużo o kadrze i o powrotach, można powiedzieć tak w cudzysłowie, z zaświatów. Naszym gościem Rafał Franz, reprezentant Polski, zawodnik lidera futsal Ekstraklasy Rekordu Bielsko-Biała. Witam Cię, Rafał.
Witam.
E, oprócz tego mistrz Polski, ile razy?
Pięć razy.
Jeszcze powiedz, z jakimi klubami, bo to też ta kariera twoja w różnych klubach się toczyła.
E, Raz Panowa Gliwice, dwa razy Akademia e, Poznań, e, raz Wisła Kraków, raz Rekord.
No i już jest.
Już jest, tak?
Tak, i Król Strzelców też.
Tak jest.
E, raz tylko byłeś Królem Strzelców.
Na razie raz, ale myślę, że powinienem jeszcze sobie z tym raz poradzić.
W tym sezonie osiem, osiem bramek, także o tym też będziemy rozmawiać, ale no tak powiedziałem, że troszkę tak może przejaskrawiłem powrót zaświatów, ale, ale no był luty zeszłego roku, kontuzja, zerwane więzadła i pierwsza diagnoza była bardzo negatywna, tymczasem dzisiaj gościmy w studiu reprezentanta Polski, a więc udał się ten powrót.
No, myślę, że to słowo takie zaświatów, to ono nie jest takie przypadkowe do końca, bo naprawdę ten czas był, był trudnym czasem. Ja też nie wszystkim o tym powiedziałem i, i jakby większość ludzi o tym nie wiedziała, mm, dlatego że no, po tej pierwszej operacji wydawało się, że wszystko jest w porządku i do sześciu miesięcy powinienem wrócić na boisko. Natomiast po trzech tygodniach od tego pierwszego zabiegu, który się odbył pierwszego marca, yy, no okazało się, że, że, że jest coś nie tak. Natomiast nie do końca było wiadomo co. Miałem gorączkę, wylądowałem w szpitalu na trzydzieści dni, byłem badany na wszelkie możliwe sposoby, natomiast nie można było zdiagnozować, co się dzieje. Okazało się, że, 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 że złapałem jakąś bakterię, nie do końca wiadomo skąd i czy, czy ona jest po prostu wewnątrz mnie, czy, czy, czy to jest kwestia zabiegu, czy wcześniejszych punkcji. E, schudłem dziesięć kilo, miałem cztery dodatkowe operacje i diagnoza, diagnoza doktora Ficka była taka, że jeżeli wrócę do sportu, to to będzie duży wyczyn, natomiast chciałby, żebyśmy się skupili na pow- normalnym powrocie do, do chodzenia, bo moja noga nie za bardzo chciała się zginać ani prostować, bo, bo, bo ta ilość tych wzrostów, która była po tych operacjach, była tak duża, że ten powrót do normalności był bardzo trudny.
Mhm, ale no, zakończony sukcesem. Dzisiaj jesteś w zespole lidera, czekasz na no, mecz, który już w najbliższej kolejce, o tym sobie powiemy jeszcze za chwilę, ale, ale wróciłeś do reprezentacji i no już no, po roku, można powiedzieć, wracasz do reprezentacji, strzelasz bramki w turnieju czterech państw.
No, ciężko sobie to było lepiej wyobrazić, także ja myślę, że to wszystko jest y, gdzieś tam u góry zaplanowane i, i myślę, że, że, że Bóg i, i, i Pan Jezus w tym czasie dla mnie trudnym, mocno już to kiedyś powiedziałem po, po jednym ze zgrupowań reprezentacji w pewnym wywiadzie, że mocno przewrócili moje życie do góry nogami i myślę, że ta sytuacja była nieprzypadkowa, a wiele rzeczy się w moim życiu zmieniło i jest naprawdę dobrze, także cieszę się z tego, co jest, jestem bardzo szczęśliwy i, i, i mam taką nową motywację do, do dalszych sukcesów.
Tak sobie myślę, że to może być fajny, ważny rok dla ciebie, no bo tak, Wróciłeś e, po tej, po tej kontuzji, masz szansę na Mistrzostwo Polski, cały czas na Puchar Polski, e, a także na awans z reprezentacją, czego oczywiście wszyscy, wszyscy życzymy, ale, ale też w życiu prywatnym. Nie wiem, czy zdradzę jakąś tajemnicę, że tutaj myślę, że ważna informacja dla wszystkich fanek, że Rafał za chwilę zmieni stan cywilny.
Tak jest, to jest prawda. No, poza tą możliwością odniesienia dużych sukcesów sportowych, które są naprawdę ważne, no w moim życiu pojawiła się osoba dla mnie bardzo ważna, to jest Kasia i, i z Kasią we wrześniu dwudziestego trzeciego zapraszam wszystkich serdecznie.
Będziemy, to ja, ja już zapisuję.
<laughs> Bierzemy ślub, także jestem bardzo szczęśliwy. Kasia jest cudowna i wspaniała, także, także no lepiej się to mogło nie poukładać. Kasia przy okazji jest fizjoterapeutką, także poznaliśmy się też w momencie takim bardzo trudnym, także myślę, że tak jak powiedziałem od początku, to jest wszystko zaplanowane i jest dobrze.
O proszę. Także łączy Was futsal też poniekąd w nawiązaniu do nazwy naszego programu. Yy, Wspomniałem o, o ostatniej kolejce Futsal Ekstraklasy, dlatego zobaczmy na wyniki tej dziewiętnastej serii spotkań, która już za nami. No i tak patrzę, patrzę na wyniki. Przede wszystkim no, no wielka niespodzianka, czy też sensacja wysoka, bo aż pięć do jeden do pięciu porażka Gatty Active Zduńska Wola z Clearexem Chorzów. Patrzę też na wynik meczu Rekord Bielsko-Biała A Z S Uniwersytet Gdański. Rozwijam, żeby zobaczyć listę strzelców jedenaście, no to Franek na pewno coś strzelił. I co się okazuje, że jednak nie. Co w sytuacji nie było, skuteczność yy, zawiodła w tym, yy, tym razem twoja skuteczność, bo koledzy, widzimy, strzelali.
No, nie wiem, czy się tutaj naraża trenerowi, ale to chyba trzeba o tym powiedzieć, że yy, zażartować sobie, że trener ostatnio gdzieś yy, chyba na ten mecz piątkowy teraz z Gattą trochę yy, trzyma mnie w blokach i, i nie mam tak do końca możliwości, żeby się w pełni pokazać, ale, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie to się, to się zmieni.
A, rozumiem.
Najważniejsze, że wygrywamy i, i, i to jest najważniejsze.
Taki też tydzień, kiedy, kiedy dwa razy dwucyfrówki za, zanotowaliście. Nie ma, nie ma silnych na, na Rekord Bielsko-Biała. No prawie, no bo wiemy, że ta jedna wpadka się zdarzyła w lidze.
No myślę, że naprawdę realizujemy sobie to, co sobie tam zakładamy na treningach i, i to się fajnie sprawdza. Myślę, że w każdym meczu te wyniki, o których mówimy, wysokie, one pokazują, że zresztą to widać po każdej bramce, że my cały czas chcemy trzymać to tempo, które narzucamy od początku meczu i to jest dla nas ważne, obojętnie w którym jesteśmy momencie danego spotkania. Mieliśmy taki, myślę, trudniejszy okres dla nas. Łapaliśmy taki, moim zdaniem, trochę kryzys, może trochę fizyczny, może trochę mentalny. Przez dwa, trzy tygodnie gdzieś ta forma była, była trochę słabsza i, i ta porażka z Głogowem spowodowała, że jakby znowu yy, trochę jesteśmy głodni czegoś więcej i, i to widać na boisku.
Mówiłeś o tych, o tych kwestiach mentalnych, może coś takiego, że już uwierzyliście, że nikt wam nie jest w stanie zagrozić i nawet mniej koncentrując się na samym spotkaniu, nie wiem, wkładając gdzieś tam podświadomie mniejsze zaangażowanie i tak wygracie tę ligę?
Ja myślę, że czegoś takiego nie ma u nas, że, że, że to jest podświadomość, bo, no bo mamy siedemdziesiąt procent zespołu to są ludzie doświadczeni, którzy, którzy tą ligę wygrywali nie raz, nie dwa i to nie tylko polską i też zagraniczne, mamy tych kilku zawodników. Myślę, że to jest bardziej kwestia tego, że, że po prostu gdzieś no, wkradło się takie znużenie u nas i, i gdzieś, gdzieś nam czegoś przez chwilę zabrakło. Natomiast ta porażka spowodowała, że, że no, Postanowiliśmy po roz-, po rozmowie takiej wewnętrznej, że, że bierzemy się do roboty i że już sobie na taką porażkę nie pozwolimy.
No, trzeba, czyli trzeba było gdzieś tam usiąść i się spotkać i, i nie wiem, czy tak się zastanawiam, kto u was jest taki w drużynie, kto tak mocniej e, walnie pięścią w stół.
Ja myślę, że trzeba pochwalić naszego kapitana, bo w ostatnim czasie naprawdę poza taką, e, mówię tutaj o Honzie, poza takim aspektem boiskowym, gdzie naprawdę jest wyróżniającą się postacią na boisku, też, też, też ostatnio go chwaliłem, to też faktycznie gdzieś trzyma to od takiej strony takiej mentalnej. W tym momencie, kiedy graliśmy trochę słabiej, Głogów, ten mecz z Clearexem, już Głogow, z Głogowem pokazał i w meczu w Szczecinie gdzieś dał nam takiej siły motywacji, takiej wiary w pewne rzeczy i pokazał nam, że po prostu trzeba się brać do roboty. No i, i od tego jest kapitan, chwała mu za to.
Od tego jest kapitan, a tabela jest od tego, by nam pokazać, kto jest na którym miejscu. Dlatego teraz spoglądamy w ligową tabelę po dziewiętnastu spotkaniach. Rośnie przewaga Rekordu nad Gattą, już osiem punktów, trzeci F C Toruń, czwarty Piast Gliwice, po tym ostatnim remisie z A Z S-em Łuś Katowice. Na dole ciągle Red Devils, Euromaster, tu też będzie ciekawa walka, jeszcze M K F Solne Miasto Wieliczka, A Z S Uniwersytet Gdański. Będzie na pewno ciekawie i u góry, i na dole, ale chciałem porozmawiać troszkę o tym, co nas czeka w najbliższej kolejce. Mecz na szczycie, rekord Gatta, wy wygrywacie ostatni mecz jedenaście do jednego, Gatta przegrywa jeden do pięciu, to ma znaczenie teraz przed tym meczem, czy, czy to jest taki mecz, który oni też traktują, no wy zapewne też, jako, jako finał, bo wiemy, co nas czeka później po tej fazie, fazie zasadniczej.
Znaczy moim zdaniem to nie ma żadnego znaczenia. Ja byłem na meczu Gatty i z Clearexem, bo mieliśmy akurat wolne i sobie ten mecz gdzieś tam obserwowałem z bliska. Natomiast mogę powiedzieć, że my jako zespół no, jesteśmy bardzo zmotywowani. My czekaliśmy na ten mecz, czekamy na niego i, i powiem szczerze, że w szatni panuje takie nastawienie, że, że no, dla nas ten mecz mógłby, już mógłby się odbyć i, i dobrze on się dzieje, że on jest w piątek, bo, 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 bo to jest dla nas taka, taki fajny sprawdzian, chcemy zagrać taki mecz, im zależy, nam zależy, gramy, oby, obydwie drużyny grają ten najwyższy cel. Oczywiście wszystkie drużyny grają, ale oby te dwa zespoły są najbliżej tego celu, no i zobaczymy, kto, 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 kto na to miejsce po prostu zasługuje.
Osiem bramek po tym powrocie do gry, to jest dla ciebie dobry wynik, czy, czy no jesteś rozczarowany, że nie jest ich troszkę więcej?
Powiem tak, początek był zaskakująco dobry. Ja się go nie spodziewałem i myślę też wielu innych ludzi się go nie spodziewało, bo jednak po takiej kontuzji wejście na boisko powinno się odbywać w trochę inny sposób. Przynajmniej tak się mówi. Ja dałem sobie taką wolność w tym, co się będzie działo i ten początek był dosyć taki mm, zaskakujący. Później przyszło to zgrupowanie reprezentacji. W klubie grałem trochę więcej, teraz gram znowu trochę mniej. Myślę, że spokojnie mogłem się pokusić o kilka bramek jeszcze. Miałem ku temu sytuację, ale gdzieś po tym takim mocnym starcie gdzieś ta moja forma trochę opadła. Natomiast y, mamy jeszcze przed sobą kilka meczów. Ja nie powiedziałem ostatniego słowa, także, także jeszcze będę walczył jak najlepszy wynik.
Pamiętamy, że po tej rundzie zasadniczej dzielimy punkty, dzielimy tabelę na pół i, i gramy tak naprawdę dalej już z mniejszymi przewagami. To też będzie bardzo ciekawy czas dla polskiego futsalu. Rozumiem, że to, o czym powiedziałem na początku, cel e, Mistrzostwo Polski, cel Puchar Polski. Jak gdybyś porównał tę drużynę, którą macie teraz, do tej, która zdobywała mistrzostwo? No i kiedy tak niewiele zabrakło w UEFA Futsal Cup do przejścia do, do kolejnej rundy? Mam na myśli oczywiście Rekord Bielsko-Biała.
Znaczy, to jedno, co na pewno rzuca się w oczy, że to jest zespół bardziej dzisiaj dojrzały. To jest zespół, który mimo tego, że kilka osób odeszło, jeszcze jest kilka osób, które grało w tamtym zespole sprzed trzech lat, które zdobyło Mistrzostwo Polski. I to już są też osoby bardziej doświadczone, które, które gdzieś w tym klubie też się bardziej zadomowiły. Do tego mamy kilka transferów, które są przeprowadzone no, naprawdę bardzo dobrych. No, Paweł Budniak i Sania Bondar, no, to są naprawdę kluczowi zawodnicy, którzy, którzy też na dzień dzisiejszy stanowią o sile naszego zespołu. Ale myślę, że ten zespół dzisiaj, on jest na początku swojej drogi. Na początku swojej drogi on powinien się cały czas rozwijać, bo, bo my jeszcze przede wszystkim niczego nie wygraliśmy. Dopiero staramy się coś pokazać. Natomiast to, czy my będziemy zwycięzcami, to dowiemy się dopiero za jakiś tam czas. Natomiast tą drogę buduje się przez kilka lat. Jak spojrzę, jak spojrzę trochę do tyłu, na przykład na drużynę Akademii, w której grałem, no to mm, taką markę i renomę takiego zespołu buduje się przez kilka lat i myślę, że w tym kierunku Rekord powinien iść. Nie chciałbym, żeby to te kilka meczów teraz albo jeden medal określał to, czy my jesteśmy już tym zespołem, którego się od nas oczekuje w, w polskim futsalu. Ja myślę, że, że na to potrzeba więcej czasu i, i spokoju.
Mhm. Zamykając powoli temat Ekstraklasy, spójrzmy na zestaw par dwudziestej kolejki, która w najbliższy weekend nas czeka. Kolejka, która no, musi się rozegrać w miarę szybko, bo przed nami zgrupowanie reprezentacji Polski, Euromaster Dragons, widzimy także spotkanie Red Devils F C Toruń, Gatta Rekord, no to jest myślę to, na co wszyscy fani futsalu czekają. Kolejne derby Śląska, Piast Gliwice, Clearex Chorzów to też niezwykle ciekawa rywalizacja, dlatego ta dwudziesta kolejka na pewno, na pewno będzie bardzo interesująca, a później zgrupowanie kadry. No i tak ten powrót twój do kadry, bo tak najpierw był powrót do kadry po poprzednich rządach, poprzednim selekcjonerze, no umówmy się, to nie była kwestia selekcjonera, że nie grałeś w tamtej kadrze. Ty czy chcesz też wykorzystać to, co niektórzy w tym studiu, czyli pomidor?
Znaczy, tu nie ma czego ukrywać. No myślę, że, że, że wszyscy mnie znają i wiedzą, że polityka poprzedniego przewodniczącego, czyli, czyli pana Grenia, no to nie była polityka, z którą ja się gdzieś zgadzałem i z jego formą podejścia co do pewnych rzeczy, ale przede wszystkim też do ludzi. No i pewnie byłem gdzieś zagrożeniem dla niego jako persona. No, Tamten temat jest zamknięty, ja się w to nie oglądam, natomiast y, mogę go dzisiaj serdecznie pozdrowić, życzę mu wszystkiego dobrego, ja robię swoje, niech on robi swoje i, i będzie super.
Brawo, brawo, dobre, dobre podejście. Ty robisz swoje i ten powrót twój po kontuzji znowu do kadry, bo najpierw, tak jak wspomnia-, wspomniałeś, byłeś powołany już przez selekcjonerów Biangę i Korczyńskiego, później ta kontuzja, wracasz do kadry, turniej czterech państw i strzelasz bramkę i co sobie myślisz?
<laughs> Myślę sobie, że, że, że no to jest, no dla mnie to było wielkie przeżycie, tak? Myślę sobie, że faktycznie te rzeczy, które się wewnętrznie u mnie dzieją, czyli gdzieś tam te sprawy, o których też staram się otwarcie mówić, czyli moje podejście i zmiana poglądów na życie, czy, czy, czy kwestia mojej duchowości, to nie są rzeczy przypadkowe i to, co się dzieje w moim życiu, też nie jest przypadkowe i, i kwestia tego cierpienia, czy, czy tego, co się wydarzyło w moim życiu, no też nie była przypadkowa i, mm, i to są dobre rzeczy. Byłem bardzo szczęśliwy, jestem bardzo szczęśliwy, cieszę się tym, co mam i, i a co będzie dalej, no to też czas pokaże, w którą stronę to ma pójść. Mam jakieś nowe pomysły na życie, mam nowe plany osobisto też sportowe, także zobaczymy.
Ale związane z futsalem, jak sądzę.
Też, natomiast ten futsal już nie jest dla mnie aż tak ważny. Znaczy może dalej jest bardzo ważny, natomiast staram się to wszystko tak układać, żeby to nie był dla mnie cel nadrzędny i żebym od niego uzależniał wszystko, co się dzieje w moim życiu. Traktuję go dalej jako swoją pasję i wielkie marzenie, natomiast w bardziej taki zdrowy sposób.
Rozumiem, że trenerem nie zamierzasz być w futsalu.
Raczej nie.
Raczej nie. Działaczem, nie wiem, działaczem to, to złe słowo, bo cały czas mówimy o tych działaczach, którzy nam się pejoratywnie kojarzą. Bardziej menedżer w futsalu, coś takiego, prezes klubu.
Znaczy ja bym może nawiązał do, może nawiązał do tego, co powiedział przed tygodniem mój poprzednik, czyli Rafał Gnybek, z którym się, z którym się lubię, którego też pozdrawiam dzisiaj, z którym się zgadzam, że futsal dzisiaj potrzebuje dobrego zarządzania i myślę, że to doświadczenie, które my mamy dzisiaj jako zawodnicy z tego pokolenia, jak sobie spojrzymy na, nawet na dużą piłkę, to jest takie doświadczenie, które może się przydać w różnych dziedzinach. Jedni pewnie wykorzystają ją w kwestii trenerów, inni w kwestii działania jakiegoś, inni może jakiegoś marketingu, czy, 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 czy bycia prezesem. Ja myślę, że na pewno jakieś tam doświadczenie posiadam i na pewno będę je gromadził i, i chciałbym w jakiś sposób, jeżeli to będzie możliwe, pomóc się w to zaangażować, bo uważam, że ta dyscyplina dzisiaj zasługuje na dużo, dużo więcej, ale kluczem do tego jest to, co, co powiedział w zeszłym tygodniu Rafał, to jest po prostu dobra organizacja i, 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 i pozytywne działanie.
Ty też patrzysz na, na futsal nieco bardziej globalnie, tak? Nie patrzysz tylko na Polskę, ale wiem, że śledzisz zagraniczne serwisy, oglądasz zagraniczne ligi. Mało tego, masz kontakt, no tego chyba ci zazdrości pół Polski albo cała futsalowa Polska, masz kontakt z zawodnikiem, który od razu jednoznacznie nam się kojarzy z futsalem i z czymś pięknym, czymś wielkim, czyli, czyli z Ricardinho.
No tak, no ta, ta relacja gdzieś tam zaczęła się parę lat temu. Wiadomo, że to była relacja na zasadzie, że ja gdzieś o ten kontakt zabiegałem, bo to był mm, najlepszy zawodnik na świecie i, i gdzieś zaczęło się od wymiany koszulki, potem zaczęło się to przez kilka rozmów. Był taki pomysł w pewnym momencie, żeby też tą szkółkę, którą prowadzi dla dzieci, żeby ją przenieść do Polski, też o tym rozmawialiśmy kilkukrotnie. Byłem w Portugalii na, na takie zaproszenie, no i gdzieś ta relacja tam się utrzymuje. Myślę, że z tej relacji też na pewno chciałbym w przyszłości skorzystać, bo jest to ogromne doświadczenie, jeżeli popatrzymy na zespoły, w których on gra, czy na ligę, nawet na tą formę, w jaki sposób tam to jest zarządzane, no to są tylko korzyści, z których na pewno możemy czerpać.
O fajnej rzeczy powiedziałeś przed programem, chyba mogę to zdradzić. Wczoraj, tak, oglądałeś galę?
Tak, no a propos tego, o czym rozmawiamy, no, no była gala wręczenia nagród w Portugalii. Yy, najlepszy piłkarz, najlepszy zawodnik w beach soccerze i najlepszy zawodnik w futsalu. Było kilka nominacji. No nie muszę zdradzić, kto w poszczególnych yy, yy, rywalizacji kto wygrywał. No w futsalu wygrał Ricardinho. No, jest to wspólna gala, jest to, jest to wspólna organizacja, także to było wszędzie nakreślone w mediach.
W piłce wiemy kto chyba. Zdobywca Złotej Piłki.
Tak jest, Cristiano Ronaldo, w beach soccerze Madjer popularny, także no
Czyli ramię w ramię trzy gwiazdy.
tak jest. No, myślę, że warto z tego korzystać i myślę też możemy już pomalutku w tą stronę iść. Nie wiem, jakie ma plany nasz prezes Futsal Ekstraklasy, mam nadzieję, że podobne na połączenie tego wszystkiego z dużą piłką, bo ona na pewno jest dzisiaj lepiej postrzegana i im bardziej, bardziej znana, ale myślę, że to jest naprawdę dobry kierunek, bo, no bo ten nasz futsal się rozwija, trzeba go dobrze, dobrze, że tak powiem, rozreklamować, dobrze ten produkt sprzedać i myślę, że będzie on wtedy bardziej rozpoznawalny.
Kończąc, ale nawiązując też do tego, co powiedziałeś, trwa zgrupowanie piłkarskiej reprezentacji Polski. Przed nami mecz z Czarnogórą, ale jeśli chodzi o Bałkany, no to, to swój finał też tam gdzieś w głowie mają futsaliści, których czeka e, oczywiście turniej, ale wszyscy wskazują na to, że ten mecz z Serbią będzie, będzie kluczowy. E, jak ty to widzisz? To jest tak, że, że faktycznie będę pytał każdego gości, którzy, którzy są związani z reprezentacją o to, no bo już nie możemy się doczekać tego, tego turnieju. Myślę, że, że wy też, turnieju w Elblągu, który ma na, dać nam awans. E, Hiszpania, wiemy e, jak wygląda futsalowo, ale myślę, że oni są nie, nie, nie do ugryzienia.
No ja myślę, że dzisiaj to jest taki poziom, który jest dla nas jeszcze bardzo, bardzo daleko, ale to jest poziom spowodowany tym, że właśnie to zarządzanie, czyli ta liga, która jest w Hiszpanii, organizacja tych klubów wszystkich, które tam są, one powodują, że wyszkolenie taktyczno-techniczne i pod każdym względem, czy fizyczne tych zawodników jest dzisiaj na takim poziomie, no, że to są najlepsi zawodnicy na świecie, nie tylko w Europie, ale i na świecie, dlatego nam dzisiaj jest bardzo ciężko z nimi rywalizować, co pokazały mecze sparingowe w zeszłym roku. Co do Serbii, ja myślę, że jak popatrzymy na możliwości nasze i porównamy to, jeżeli chodzi o statystyki, o tabelę, no to wszyscy będziemy w ten sposób mówić. Natomiast ja myślę, że ja to powtarzam od jakiegoś czasu, lepiej skupić się na tym, co my musimy zrobić, w jaki sposób my musimy pracować.
No bo Serbia jest dzisiaj lepszym zespołem od nas. Lepszym, tak mówi tabela, to jest, jak, o ile się nie mylę, czwarta drużyna poprzednich mistrzostw Europy i są duże oczekiwania.
Tak mówi ranking, tak. Zgadza się.
Jeżeli my ten mecz przegramy, tak było zawsze, jak popatrzę wstecz, no to wtedy szukamy winnych powodów, bo powinniśmy, bo musimy, bo, bo to, bo tamto. Skupmy się na tym, jak wygląda reprezentacja, jak w tym meczu zagrała. Miejmy nadzieję, że wygra i zrobimy wszystko, żeby tak, tak się wydarzyło. Natomiast popatrzmy na to, czy ta praca, która dzisiaj jest, ona ma sens i ona idzie w dobrą stronę, żebyśmy dalej mogli ją albo popierać, albo krytykować i żeby ona przyniosła jakieś efekty w przyszłości.
To wiesz co, kończymy, bo tej pracy jest dużo przed <laughs> meczami reprezentacji, przed tobą też no, ważny, ważny, myślę, tydzień ligowy, ważny rok. Rafał Franz był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. My oczywiście czekamy z niecierpliwością na te wydarzenia najważniejsze, jeśli chodzi o futsal Ekstraklasy, ale także o naszą reprezentację. To był magazyn Łączy Nas Futsal. Do zobaczenia.